Nazywam się Jakub Jędrzejczak, ze mną jest Mateusz Orzechowski oraz inni działacze Młodej Lewicy. Ja reprezentuję Młodych Razem oraz Partię Razem. Zebraliśmy się tutaj, aby omówić temat tamy w Siarzewie, inwestycji, która ma być realizowana przez rząd Prawa i Sprawiedliwości. Chcielibyśmy wyrazić swój sprzeciw wobec tej inwestycji, która naszym zdaniem ma więcej minusów niż plusów. Zacznij od względów może środowiskowych.
Tak, pewnie. Dzień dobry, ja nazywam się Mateusz Orzechowski, jestem przedstawicielem Młodej Lewicy do spraw klimatu i środowiska i w, tym, w tej krótkiej wypowiedzi chciałbym rozwikłać pewne nieścisłości, które powstają również przy budowie właśnie tamy w Siarzewie, przy planowanej budowie. A tymi nieścisłościami są mity, którymi, które wpajane są choćby ludności lokalnej o rzekomych korzyściach z tej budowy. Pierwszym mitem, który jest bardzo powszechny, jest rzekome przeciwdziałanie suszy przez tamę. Jest to niestety kłamstwo, choć chcielibyśmy, żeby było inaczej, ponieważ tamy właśnie te susze niestety powodują. Powodują to przez drenaż dna rzeki, przez to, że ten poziom lustra rzeki się obniża, przez co woda nie dopływa do wielu miejsc, choćby na terenach rolniczych, przez co powoduje lokalne susze. Innym problemem także jeśli chodzi o suszę i jeśli chodzi o degradowanie terenów rolniczych, jest degradowanie terenów rolniczych w dalszych terenach, przez to, że tamy również przyczyniają się do powodzi albo lokalnych poprzez, gdy mamy do czynienia z dużą powodzią, kiedy wały przeciwpowodziowe są niszczone. Z takim czymś na przykład spotkaliśmy się w na przykład latach osiemdziesiątych na południu Polski, gdzie przez to wszystko i przez falę powodziową, która szła właśnie z południa, dwunastu tysięcy mieszkańców Płocka musiało wyprowadzać się, ewakuować się ze swoich terenów. Innym mitem również jest rzekome produkowanie zielonej energetyki przez elektrownię hydroelektryczną. Jest to kolejne kłamstwo, ponieważ zważając na aspekty środowiskowe budowy tamy, zważając na ten koszt środowiskowy, który powstaje przy budowie tamy, przez regulację rzeki, przez niszczenie lokalnych terenów, przez właśnie, tak jak już wspomniałem, powodowanie suszy czy powodowanie powodzi, niemożliwym jest stwierdzenie, że energetyka wodna jest dobra dla środowiska. Zwłaszcza zważając na to, że odpowiada ona tylko i wyłącznie za pół procenta energetyki w Polsce, więc nie potrzebujemy jej, zważając na te koszta środowiskowe.
Innym mitem jest rzekome przyczynianie się do rozwoju żeglugi śródlądowej i to jest kolejne kłamstwo, ponieważ sama tama w Siarzewie, tak samo jak tama we Włocławku, nie przyczynia się do polepszenia tematu właśnie żeglugi śródlądowej, ani nie przyczynia się nawet do tego, żeby nas do tego przybliżyć, ponieważ sam rozwój żeglugi śródlądowej potrzebowałby aż prawie trzystu miliardów złotych na rozwój tego, gdzie tak dla porównania podam, że na przykład rozwój transportu kolejowego w zamian za właśnie rozwój tego transportu kosztowałby parę razy mniej i raczej zamknąłby się na poziomie trzydziestu do czterdziestu miliardów złotych. Dlatego jako Młoda Lewica oraz Młodzi Razem postulujemy, aby tama w Siarzewie nie była budowana właśnie ze względów środowiskowych. Mając na uwadze te aspekty środowiskowe oraz aspekty po prostu dobra mieszkańców, dobra ludności lokalnej, dobra rolników, chcemy, aby ta inwestycja nie była dalej prowadzona oraz chcemy, żeby wreszcie nasi rządzący skupili się na tematach, które naprawdę przybliżą nas do zażegnania kryzysu bioróżnorodności oraz kryzysu klimatycznego. Dziękuję.
Jeszcze może dopowiem względy gospodarcze. Przede wszystkim dysponujemy takimi wyliczeniami, które wskazują, że zainwestowanie tych samych pieniędzy w fotowoltaikę oraz w energię produkowaną przez wiatraki da pięć razy więcej energii niż te same pieniądze wyłożone na budowę tamy w Siarzewie. Co więcej, wiele osób liczy na to, że taka inwestycja spowoduje, że spadnie bezrobocie w regionie, w powiecie aleksandrowskim czy także w powiecie włocławskim. Według naszych innych wyliczeń oraz szacunków wychodzi na to, że dużo korzystniej jest dla lokalnej ekonomii postawić na rozwiązania mniejsze, na rozwiązania na rozwiązanie budowy mniejszych zbiorników w każdej gminie. Nie mówimy tutaj o prywatnych oczkach wodnych, które proponował Andrzej Duda, ale o y, oczkach wodnych, które należałyby do gminy i byłyby tak zarządzane. Przy konserwacji takich oczek y, jesteśmy w stanie dać ludziom pracę, którzy tu zostaną w regionie i kiedy taka inwestycja, budowa tamy się zakończy, wówczas ludzie, budowa tych oczek wodnych dałaby stałe miejsca pracy dla osób, które by tu mieszkały i po prostu je konserwowały. A budowa tamy to tylko zatrudnienie osób na pewien określony moment, a później wyższe, z powrotem wyższe bezrobocie. Nie mówiąc już także o innych aspektach tego, że jest to po prostu odgrzewanie pewnych planów z lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych, które ze względu na to, że zmienia, zmieniły się realia geopolityczne, nie są do zrealizowania. Pomysł takiego szlaku wodnego Odnośnie wiodącego przez Włocławek, Siarzewo aż do Gdańska, pochodzi właśnie z czasów Gierka, kiedy w latach siedemdziesiątych Związek Radziecki chciał eksportować węgiel. Dzisiaj powinniśmy postawić na rozwój kolei, na rozwój innych źródeł energii niż to, co proponuje nam PiS. To, co oni nam proponują, jest po prostu archaiczne i jako Młodzi Razem, Młoda Lewica oraz inne organizacje, bo pod naszym apelem do premiera Morawieckiego podpisało się także trzy inne organizacje, P P S, czyli Polska Partia Socjalistyczna, Ostra Zieleń, czyli młodzieżówka Partii Zielonych oraz Młoda Unia, Młoda, oraz Młoda Unia. Dziękuję. Czy mają Państwo jakieś pytania?
Dziękujemy.
Dobrze, to dziękujemy za...
Dziękujemy.
Mateusz, chciałbyś coś dodać?
Nie.
Dziękuję.